Okej, więc jestem być może w jednym z najbardziej niedocenianych miejsc w Wietnamie, chociaż akurat zaczyna się to zmieniać. Jest to miejsce bogate w takie górki, takie skaliste, po prostu skały wystające z ziemi. Poprzecinane to jest kanałkami, jakimiś rzeczkami, polami ryżowymi. I prawie w ogóle tutaj nie ma turystów, chociaż jest dość wczesna godzina, to i tak jest tutaj dość spokojnie. Może trochę rzucimy okiem na to, jakie tutaj są te skały. Tak to mniej więcej wygląda. Jest rzeczka, łódeczka, wielgachna skała, która się kończy jakby pod rzeką. Troszkę jest w Dolinie Kościeliskiej chyba coś podobnego, takie miejsce. Natomiast tak jak tutaj, taki przesmyk z wodą pomiędzy skałami. Natomiast jest to niesamowite, że te jakby skały są pojedyncze. Zaczynały to reklamować jako Zatoka Ha Long, tylko że bez wody. Że to jest Zatoka Ha Long w środku lądu. I coś w tym jest, chociaż najwyraźniej bardzo desperackie próby próbują podejmować, żeby ściągnąć tutaj turystów. Natomiast miejsce jest warte zobaczenia. Zdecydowanie. Chaos.